Siemaneczko, jadę właśnie na trening, o którym już kiedyś wcześniej wspominałem. Trening E M S w Gliwicach. I to jest taki trening, w sumie za chwilę się okaże, za chwilę zobaczycie, z czym jest on związany. Chciałem powiedzieć, z czym się go je. Je się najlepiej z batonami, ale to po treningu. A za chwilę zobaczycie, jak to wygląda od środka.
Gramy.
Zakładamy zbroję.
Tak.
Czy tu? Nie.
Aha. E, czyli proste.
Nie, tu chyba, tak.
Przytrzymaj sobie i z przodu ciach. Niźnie i biorę spryskiwacz i po prostu leję cię Jak Czekaj, jesteśmy przed latem, to potem wiesz.
Aha. No dobra, to wiesz, to, to po, no, po trzech minutach to już wiesz. Ja już się czuję większy.
No, od razu, nie? Jeszcze jeden kawałek.
Przeżyję to dziś.
No wiesz, dzisiaj jest dłużej. Dzisiaj jest dłużej.
<laughs> Ja, ja jest po tamtym normalnie dwanaście minut, ja.
Ale dalej dzisiaj masz z wizualizacją, a później już dzięki.
Okej. Okay.
Tak jak ostatnio. No to jedziemy. Uda. Dobra.
O.
Lędźwie.
Dobra.
Dobra, ściągamy. I truchcik. Jedziemy.
<laughs> Sam gdzieś człowiek ciśnie troszkę.
No wiesz, nie? No, w końcu magia prądu. Magia tyłek, ręce.
A nie, bo prawo. Ręce, nie, ręce. Ręce.
O, super, o, tak, o. Dziewięć, dziesięć. Jeszcze dyszka. Raz, dwa. Ręce cały czas. Cztery, pięć, sześć. A ja mam nawet chyba twoją klamereczkę, zaraz ci dam.
O.
I hop. I hop. Dwa. Trzy. Szeroko. I wąsko. I szeroko. Szeroko. Jak się masz?
Bardzo dobrze.
Dobra. I szeroko. Przyspieszasz do końca. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Masz. Wiesz, ile ćwiczyłeś?
Czasami już nie dawałem rady. <laughs> Myślałem, że nie wytrzymam do końca.
Cztery minuty w sumie. Nieźle. Odsapnij sobie trochę łyk wody. Dobra, dam radę. Uda i tu. Wytrzymasz?
Tak.
No co nie masz? A krzycz sobie. Jak ci to pomoże i hop. Jak się spóźnisz, to jest lanie. Musisz te. A wiesz, że ja teraz z tobą powalczę? I hop, aż do tyłu. Świetnie. Paj, paj. I do przodu. No. I teraz paj. Dobra. Wtedy wiem, że klatka nie pozwala. Świetnie. Jeszcze trzy. Jeszcze. I do tyłu. Oszczędzaj się, cztery minuty za nami dopiero.
Daj mi spokój.
A gdzie tam szesnaście? Walczymy, walczymy. Już czujesz, o co chodzi? Jak musisz, mocno ściągasz. I teraz całą siłą góra. O! Sześć powtórzeń. I góra. I to będzie. I będziesz miał swobodniej. I hop.
Ile pięć minut mamy dopiero?
No, jeszcze. Zawsze możemy skończyć wcześniej. I wracasz. trzynaście dwadzieścia dwa. I na tak. I hop. I wracasz.
Aaaa!
Świetnie.
Że niby dwadzieścia minut, a że nie skończę tego treningu.
Jeszcze trochę. I hop. I wracasz. Ojej, to zakwasy. Zakresy, zakwasy będziesz miał. <laughs> Jeszcze i ciach. I wracasz. Znowu trzymasz i hop. I wracasz. Ciach.
Po dwudziestu minutach relaks. I to jest najpiękniejsze, ten lekki elektrowstrząsik, który relaksuje.
Możesz.
Ile było?
dwadzieścia minut. I miałeś te...
dwadzieścia minut ćwiczeń, a jestem mokry.
Ale inne wrażenie niż po ostatnim, nie?
Tak.
Tak. Ale czy byłbyś w stanie dziewięćdziesiąt procent mięśni tak napiąć sam?
Nie.
Nie.
Ja nie byłem w stanie z dziesięciu procent mięśni tak na tym, no.
Nie. No nie przesadzaj, jest trzydzieści, okej?
Dobra.
Ten, ten trening zrobić, nie?
Ściągamy zbroję. Jestem już prawie.
Koniec e, superbohaterowania.
<laughs> Masakra. Mieliśmy Mieliśmy dwadzieścia, dwadzieścia minut?
dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut intensywnych ćwiczeń.
Jak mówi jeden trener, program.
Drugi dzień, drugi, drugi dzień treningu. Jestem po drugim treningu E M S. Można powiedzieć, że jestem nieżywy. Choć mam taką siłę, mam taką energię. Było naprawdę świetnie. I to by było na tyle po dzisiejszym treningu. Jestem już umówiony na następny. Oczywiście stworzę coś z następnego treningu. Jeśli Ci się podoba taka forma ćwiczeń, taka forma przekazu, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oczywiście i zostaw komentarz. Koniecznie na każdy komentarz odpowiem, opiszę moje wewnętrzne wrażenia, jeśli coś Cię ciekawi. I będzie to jeszcze takie bardziej motywujące dla mnie, więc siemaneczko. Widzimy się na YouTubie, na Instagramie, w internecie, na świecie, wszędzie.